Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku D S J cztery w waszym ulubionym trybie letnich zmagań widzów. Lecimy z kolejnym odcinkiem. O nie, tylko nie ta kamera. Klingenthal, Fafi osiem osiem dziewięć rozpoczyna. No, Fafi, zaprezentuj nam się z jakiejś dobrej strony. Świetnie! Może przesadziłem z tą euforią, sto trzydzieści jeden i pół metra, znowu tego nie zmieniłem. Przepraszam, na pewno to zrobię po tym odcinku. Wiecie na pewno, o czym mówię. Ski Jumper z numerem drugim. Ski Jumper również wyjście z progu bardzo dobre. I jeszcze dalej od Fafiego. sto trzydzieści trzy i pół i prowadzenie. dwie i jeden dziesiątych punkta. Kuba Fan z numerem trzecim. Reprezentuje on reprezentację Kazachstanu i to będzie skok daleki. Bardzo ładny lot. sto trzydzieści cztery i pół i duże brawa dla niego. Co ja tu więcej mogę dodać? Szarik sto dwa. Oj, Szaruś, coś ci nie idzie. Mój pieseł się tak zwie. I nie idzie ci. Dalej. Dalej jest słabo. Ostatnie miejsce, no. Jak dalej pójdzie, to się przesunie na ostatnie miejsce w klasyfikacji. Wiesław Pytlas. O, ale za to Wiesiu może tutaj ładnie skoczyć. Wiesiu. Ładnie, daleko. Drugie miejsce Wiesław Pytlas. I Mati sto dwadzieścia dwa. Momentami mylą mi się te już niki, kto jest kim, no ale... O, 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 o! Aj! Mogło być jeszcze lepiej, ale piąte miejsce. No troszkę przesadziłem. Falowały mi ten art. I Menel z numerem siódmym. Nie wiem dlaczego, ale Menela tak nie kojarzę zbytnio dobrze. Tak, wiem, że jesteś na moim kanale i tam w niektórych filmach się udzielałeś, no ale tak, wiesz. Chyba nowym widzem bardziej jesteś. Iwanowski. Iwanowski! O proszę! Prowadzenie. No zaskoczył mnie. Pozytywnie oczywiście. Sepson.
Sepson, Sepson. No, liczyłem chyba jeszcze na coś więcej. Piąta lokata Sepsona. I następny Miras. Otóż to. Nadal nie może się wbić tak, jakby chciał w czołówkę od razu. Ale wszystko małymi krokami. I teraz miejsce szóste. No nie jest to dobry wynik. Sześć, szóste na dziesię-, na szóste miejsce na dziesięciu skaczących, jak się nie potrafi wysłowić. Limocy z numerem jedenastym. Też ostatnio ładnie zapunktował. I widać, że to dobre skakanie mu służy. Otóż to, Limocy obejmie prowadzenie i to dosyć dobrą notą, prawie pod sto czterdzieści punktów podchodzi nota sto trzydzieści osiem przecinek sześć. No, Limocy nam się zaczął odpalać. Sylwester Bimbo Fiołek. Ojeju, nie, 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 nie. Pan Bucku, to, to nie, to nie mogło wypalić dobrze. I dziesiąte miejsce w efekcie. Następnie T P. T P, oj, zbytnio chyba asekuracyjnie podszedł do tego skoku i widać jedenaste miejsce T P dopiero, bardzo daleko. No i Marcin Forneski. No Marcin też może nie zachwyca wynikami, ale jego akurat kojarzę jak najbardziej z kanału. No nie wiem dlaczego, jakoś taki nick masz ciekawy, że po prostu kojarzę cię. Siódme miejsce w tej chwili Marcin Forneski. No i Domix. Oj nie, to nie wygląda dobrze. Choć dociągnął to. Ale jedenaste miejsce, o matko święta. To będzie ciężko. Janusz Wietrzy Balkon. Janusz Wietrzy Balkon też krótko. No nie popisał się takim dobrym skokiem. Dwunaste miejsce. No i Maryś. Oj, tu chyba będzie dobrze. Dobra parabola lotu i proszę bardzo, powinien za Limocym się uplasować na trzecim miejscu. Jeszcze jedną dziesiątą przegrał z Iwanowskim. No i Jędry z osiemnastym numerem startowym. O nie, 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 panie. O czym my tu mówimy? Szesnaste miejsce dopiero. No i Darkness.
Oho! Darkness, ładnie, bardzo ładnie. Czwarte miejsce, no. To raczej awans powinien być spokojnie do drugiej serii. No i Adon Mystic. Nie, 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 Adon, nie, coś ty narobił. Jak tak mogłeś zepsuć? Dwudzieste ostatnie miejsce. Wielka szkoda. Trener Woźniak. Trener Woźniak, trener Woźniak. Dobrze, szóste miejsce, jestem zaskoczony. Ostatnio tak dobrze nie było, nie zapominajmy. No i Gajor dziesięć. Gajor, Gajor. Mm, dwunaste, no niech będzie, no ale... No dobra, nic nie mówię. Maciek. No Maciek, dobra parabola lotu. Nie. Sa, a, zbyt asekuracyjnie skacze. No szesnaste miejsce dopiero przez to Maciek. No i Maurycy. Za chwilę dojedziemy do połowy stawki. Ile Maurycy, Maurycy. No też krótko. To nie jest daleki, to nie są dalekie skoki. No i na kolejnym, kolejny, który będzie skakał, to Snajper. O, jemu się od jakiegoś czasu już nie powodzi i jak widać nadal jest ciężko, choć dziewiętnaste miejsce też będzie ciężko. Mateusz Sport. No Mati. Zobaczymy, czy treningi pomogły. No nie za bardzo. Choć pomogły jednak coś. Dziewiąte miejsce Mateusz Sport. Dobrze. No i teraz Mati. No Mati też ciągnie. I też powinien się znaleźć, no ale tu szesnaste miejsce nagle, więc no. Tutaj duży, tam dużych różnic nie ma widocznie. Wędzony boczek z grilla. O, wysoka parabola. Czyżby był daleki skok? Otóż to. I miejsce drugie, tylko za Limocym i to jeden i osiem dziesiątych punkta, niecałe dwa punkty tylko. No więc jak na to odpowie Drawex? Jestem bardzo ciekaw tego.
Drawex, Drawex, Drawex. Piękny lot i chyba mamy nowego lidera. Jednak nie, jeszcze przegrywa dziewięć dziesiątych punktu z Limocym. Limocy na razie wyrasta nam na pierwszoplanową rolę dzisiaj. Mystic. Jak on się teraz zachowa, też potrafi przecież skakać daleko, to pokazał nieraz. I też dobry skok. No, robi się coraz ciaśniej w czołówce. Trzecie miejsce razem z wędzonym boczkiem z grilla. Dobrze. No i teraz mamy Master Łukasza. Oj, tu też będzie daleki skok. Proszę zobaczyć na tą parabolę lotu. Czyżby nowy lider nam się objawił? Tak jest, razem z Limocym na prowadzeniu. No i następny, który będzie chciał odebrać im to prowadzenie, będzie przebrzydły rogacz. Ale czy mu się to uda, to się zaraz okaże. Chyba nie, to jest zbyt niska parabola lotu i będzie nieco dalej. Dwudzieste miejsce dokładnie. No i Kari czterdzieści cztery. Kari, Kari, nie. Otóż nie. Dwudziesty szósty. Dopiero. Jakub Piekarski. No, on też miał ostatnio dobry występ. Co pokazuje pozycja w tej chwili jego. Oj, tu też się kroi. Jakub Piekarski wraca do gry. sto trzydzieści osiem i pół i prowadzenie o ile? jeden i dwie dziesiąte punktu. No i teraz Bloodgamer sześćdziesiąt dziewięć. Oj nie, to wygląda kiepsko, Blood. Dzisiaj chyba będzie niestety brak ciebie w drugiej serii. dwudzieste drugie miejsce. No wygrałeś poprzedni konkurs, no ale ten ci nie wychodzi jak na razie. Zdzichu wiadro. A jeszcze sporo przed nami. A propos, jak tam Zdzichu skacze? Dobrze, ale lądowanie kiepskie, ale dwunaste miejsce jest. No odległość jednak, nie? Daniel Groński. Daniel Groński, Daniel Groński. Oj, też daleko. I siódme miejsce Daniel Groński. Kapi. Kapi, Kapi, Kapi. Daleko Kapi również. Ale się ciasnota tu robi. jedenaste miejsce Kapiego. No ale to nie zmienia faktu, że w drugiej serii będzie różne gry.
Oj nie, to jest przegrana sprawa. Ten skok na pewno. To będzie już w tej chwili trzydzieste czwarte miejsce. No i Water. Zaczynamy walkę. Walkę jak na razie tych najlepszych, ale Water... No w miarę. Nie popełnił żadnych błędów tragicznych. szesnaste miejsce Water. Daje mu to awans. No i Hackelberg. On na takich skoczniach w tym sezonie pokazywał, że potrafi skakać. Więc czekamy, aż udowodni nam to. No swoje wykonał, bo piętnaste miejsce daje mu spokojnie awans, no. No w tej chwili na odpadnięciu Maciek i Domix między innymi. A skacze Andrzej YouTube'a. Oj, tu będzie daleki skok. Tak jest. Pierwsza dziesiątka, jedenaste jednak, ale tam są małe straty, więc z tym nie ma co się martwić. Jabłuszko. Jabłuszko, uwaga. No. Osiemnaste miejsce, szału nie ma. No ale też nie jest tragicznie. Bogdan Sobala. Oj nie, to będzie za krótko. Żeby tutaj walczyć o awans nawet. trzydzieste trzecie miejsce. No i czekamy. Kliks. Ostatnio chyba tyle szczęścia nie miał, więc może dzisiaj. Kliks, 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 kliks. Bardzo obiecująco. czternaste miejsce. No więc to jest pozycja dobra do ataku na drugą serię. Real Tobi. Real Tobi, ojeju, jaka parabola. Niewiarygodne. Wiecie, co się stało? Wywaliło mnie do pulpitu, bo się Steam zaktualizował i stwierdził, że chce się zalogować na niego. Tak, to się właśnie stało. Emil Solecki. Ale mniejsza o to, lecimy dalej. Emil, Emil, to będzie daleko, proszę bardzo. Ósme miejsce Emil Solecki, no to był dobry skok, dobry lot. I Michał zero siedem. Ojeju, Michał zero siedem, coś ta wysokość nie za bardzo, ale chyba awans udało się uzyskać. dwudzieste miejsce, dokładnie. No, ale w drugiej serii trzeba będzie odrabiać. Rox V B dwanaście siedzi w basenie. To jest y, trzeci zawodnik na razie całego cyklu, ale ostatnio troszkę swoje loty obniżył. Teraz dwudzieste czwarte miejsce, zakwalifikował się do drugiej serii. No i został Peca i Ksawer.
No i walka tych najlepszych, jak na razie. Ale Peca widać, że chyba źle przygotowany do tego konkursu jest. Nie będzie z tego awansu. trzydzieste siódme miejsce dopiero Pecy. No co ja tu więcej będę mówił? No słabo. Ksawer kończy. No ale Ksawer spokojnie. Bardzo spokojnie. Będą wysokie oceny. Tak jest. Dziewiąte miejsce Ksawera po pierwszej serii. A prowadzi po tej pierwszej, jakże pięknej serii konkursów Klingenthal na obiekcie H S sto czterdzieści Jakub Piekarski. Reprezentuje on reprezentację Bangladeszu, drugi Limocy, Estonia i, i razem z masterem Łukaszem chyba Suazi. Czwarty Drawek, piąty Wędzony Boczek z Grilla razem z Mystic, siódmy Daniel Groński, ósmy Emil Solecki, dziewiąty Iwanowski z Ksawerem. Tak się prezentuje dziesiątka, nasza najlepsza, a na ostatnich trzech miejscach premiowanych awansem, no mamy na trzydziestym miejscu dwóch, Menel i Gajor dziesięć i Miras dwudziesty dziewiąty, Fafi trzydzieste drugie miejsce, przegrał awans trzydziesiąte punktu. No to jest po prostu masakra. No czekamy na drugą serię. No i okej, mamy jeszcze jednak Reala Tobiego, ale chyba będzie ciężko coś tutaj uzyskać dzisiaj Real. No bo tak naprawdę nie jesteś w pierwszej dziesiątce przez mojego Steama. Jak się z tym czujesz? sto trzydzieści trzy prowadzenie jak na razie, no ale wiemy, że on mógł skoczyć dalej. Menel. O, Menel chyba będzie dobry skok. I to bardzo dobry. sto trzydzieści pięć metrów. I pół nawet. I prowadzenie zdecydowane. Gajor dziesięć. No jednak Gajor się dostałeś, a już cię skreślałem. A tu jaka niespodzianka. No Bloodgamera niestety nie mamy. No ale to był za krótki skok, jeszcze nisko oceniony, więc no trudno się mówi. Miras. No i Mirek, zobaczymy jak ty tam się prezentujesz. Miras, Miras, Miras. No, powiedzmy, trzecie miejsce. Punkcik będzie, ale może coś więcej. Marcin Forneski. Oj, Marcin, dobre wyjście z progu było, ale już później coraz gorzej. I teraz miejsce drugie, jednak tylko za Menelem, który nadal prowadzi. Proszę bardzo. Sepson.
Sepson, Sepson. Także krótko. Ale miejsce czwarte jest. Mateusz Sport, dwudziesta piąta lokata, a tak go chwaliłem za dobry skok, a tu proszę, to było minimum, jakie musiał wykonać. A co tu dopiero do maksimum? I to nie jest wcale dobry skok. Czwarte miejsce jak na razie jest, ale to jest dalekie od ideału. Rox V B dwanaście siedzi w basenie. Dobrze, bardzo dobrze. Drugie miejsce. Ale dalej Menel prowadzi. I to trzy dziesiąte tylko punktu. Ski Jumper. No dzisiaj zapunktuje. Zobaczymy, ile tych punktów zdobędzie. No chyba nie za dużo, albo w ogóle nawet. Więc czekamy. Ósme miejsce za Mirasem. Czyżby to miało się ten czarny scenariusz spisać właśnie na straty dzisiaj? A czy ten czarny scenariusz się spełni? O, w ten sposób. Water. Może on obejmie prowadzenie. Tak jest. Water liderem, sto trzydzieści pięć metrów. No i teraz może patrzeć, jak inni atakują tą pozycję lidera. Jabłuszko między innymi. Jabłuszko, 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 bardzo dobrze. Ale czwarte miejsce. Niestety notami chyba tu przegrał najwięcej. Michał zero siedem. Oj nie, to też będzie kiepsko. Chodź! Noty powinny być nie najgorsze, szóste miejsce. No wiadomo, ono coś więcej powinien się bić. Jeden z czołowych przecież skoczków. Wiesław Pytlas. No a jak tam Wiesiu wygląda? O proszę, chyba mamy lidera. Jednak nie. Ile cztery dziesiąte punktu. Drugie miejsce razem z Menelem. No i teraz czekamy. Hakelberg. Hakelberg, Hakelberg. On potrafi zaskoczyć. I miejsce dziesiąte dopiero Hakelberg. Oj, to nie był wcale dobry skok. No i teraz Zdzichu wiadro. No Zdzichu ostatnio coś tak do trzydziestki awansuje non stop. Aż dziwko mam. No Zdzichu, proszę, będzie chyba prowadzenie nawet. I proszę bardzo, jest trzydziesiąte przed Waterem. No Zdzichu nam zaczyna błyszczeć. Trener Woźniak.
Trener Woźniak, o Jezu, ale zepsuł to. Dziesiąte miejsce trener Woźniak, a mogły być solidne dzisiaj punkty. Kliks. Też dziesiątki. O jest. <laughs> Nie uwierzycie. Zacięła się gra. <laughs> Szesnaste miejsce, nie mogę. No nie mogę po prostu. Kliks zostanie bez punktów. Sorry, Kliks. Kuba fan. Ale się przycięła znowu, ale jakoś ogarnąłem tym razem. I jest. Ale wiecie, co jest najgorsze? Że F P S-y cały czas powyżej ilu? sto osiemdziesiąt? sto siedemdziesiąt? Dziwne. Naprawdę dziwne. Kapi. No, no znowu. Coś się dzieje, coś się pobiera mi tam. No to jest aż niemożliwe, ale obejmie prowadzenie. Siódme miejsce. No coś, coś jest nie tak. Coś się załączyło, cholera. W tle i niestety na razie nic nie mogę zrobić. Andrzej YouTube'a. Może to to minie, oby. Bo cholery można dostać. No, kolejny zawodnik, no. sto siedemdziesiąt klatek na sekundę mam, no to jest aż niemożliwe. Darkness. Ja będę przeglądał te... O, znowu pięćdziesiąt F P S-ów nagle. Nic dupy, nic pietruchy. Dobra, ogarnęło się chyba. Nie, drugie <laughs> miejsce Darknessa. Przycinan. Na początku i na samym końcu. Ten cholerny Steam. Maryś. Albo raczej te zasrane dyski. H D D-ki. A tak ja chwaliłem jeszcze niedawno na Discordzie. A tu jednak S S D by się przydał. Maryś prowadzi przed Zdzichu Wiadro. No tak się, tak zamyśliłem się na tych F P S-ach, że parę skoków naprawdę zepsutych było. Iwanowski skacze właśnie. I prowadzenie Iwanowski, brawo! Pomimo tych spadków F P S-ów nagłych jest prowadzenie i strasznie spadają F P S-y. Ksawer. O jest. Nie ścięło mi, ale i tak skoczyłem słabo. Czternaste dopiero miejsce Ksawera. Znowu potracisz, Ksawer, dzisiaj tych punktów. Jezu. Emil Solecki. Emil, oj, tu będzie daleko. Nie, nie będzie, bo się zetnie. I dwudzieste piąte miejsce. No już mi to zaczyna szlak, mnie zaczyna trafiać. Daniel Groński. Coś jest nie tak.
No i tu też skoczyłem słabo, miałem, a nie miałem ścinki, no ale skupiłem się na klatkach. Sorry Daniel, bo naprawdę wędzony boczek z grilla. No już się zdenerwowałem, a taki miałem dobry humor przed odcinkiem. Normalnie wędzony boczek z grilla. No on lepiej. Miejsce <laughs> dziesiąte jest. Ale popatrzcie, Iwanowski prowadzi przed Marysiem, Zdzichu Wiadro trzeci. I Mystic skacze. Czyżby to był jego dzień może? No przestało ścinać chociaż, jedna pozytywna rzecz. I Mystic obejmie chyba prowadzenie? Prowadzi razem z Iwanowskim. Więc no ciekawie się zaczyna robić. Drawex, czwarte miejsce po pierwszej serii. Ma szansę na poprawę. Jeszcze na skoczenie na podium nawet, ale trzeba dobrze skoczyć. Nie, to nie jest skok na podium. Czwarte miejsce, dwieście siedemdziesiąt nota, ale wyprzedza Zdzichu Wiadro między innymi. No i teraz Limocy. Oj, Limocy, czyżby, czyżby to ten dzień był? No trzymam za tobą kciuki, oczywiście za wszystkich trzymam, no ale Limocy prowadzi. I teraz popatrzmy, Master Łukasz najpierw. No jeżeli on przeskoczy Limocego, to zostanie jeszcze jeden. Jeszcze jeden skoczek, który może tutaj coś zrobić. Ale Master Łukasz go nie przeskoczy. Jest szóste miejsce, Iwanowski Mystic już są na podium. I teraz Jakub Piekarski. Ten, który zimą też był jednym z czołowych zawodników. Teraz ma szansę wygrać to, jeżeli skoczy dalej od Limocego. Chyba przegrał niestety. Czwarte miejsce. Jakub Piekarski przegrywa to dzisiaj z Limocym i nie tylko z nim, bo przegrywa również z Iwanowskim Mystykiem, którzy są na drugim miejscu. Ale gratulujemy dzisiaj Limocemu tego zwycięstwa. I w ogóle ostatni, ostatni komentarz pod ósmym odcinkiem napisał, jak to było chyba, że po raz drugi w drugiej serii, nie? A tu proszę, masz po raz trzeci w drugiej serii i to wygrywasz konkurs nawet. Duże brawa dla Limocego. Ja szanuję go. Iwanowski drugi, Mystic trzeci, czwarty Jakub Piekarski, piąty Maryś, szósty Drawex, siódmy Master Łukasz, ósmy Zdzichu Wiadro, dziewiąty Darkness, dziesiątkę zamyka Water, więc Water też spory dzisiaj awans. No niestety, punkty dzisiaj ominęły Emila Soleckiego, Andrzej YouTube'a i Real Tobi po jednym, Klix dwudziesty dziewiąty, Ski Jumper dwudziesty ósmy. Popatrzmy na klasyfikację, czy coś się zmieniło? Nadal Xaver jest liderem, trzysta dwanaście punktów. Rox V B dwanaście siedzi w basenie dwieście osiemdziesiąt. Następnie Peca trzeci dwieście sześćdziesiąt cztery, Michał zero siedem dwieście sześćdziesiąt, Emil Solecki dwieście trzydzieści pięć, Kliks dwieście osiem, Real Tobi dwieście siedem, Jabłuszko dwieście sześć, Mystic dwieście jeden i dziesiątkę zamyka Bogdan Sobala sto dziewięćdziesiąt dwa. No Jakub Piekarski na jedenastym miejscu z Waterem sto siedemdziesiąt osiem. No Jakub Piekarski się też tu nam ładnie przebijali. Mocy osiemnasty, proszę bardzo, sto pięćdziesiąt pięć, Bloodgamer dwudziesty drugi, sto trzydzieści osiem. Co tu na dole się dzieje? Fafi nadal jako jedyny bez punktów. Ski Jumper zdobył swoje pierwsze punkty, trzy dokładnie oczka. No i Szarik ma trzydzieści jeden, tak to się na dole prezentuje. Nic tu się za dużo nie pozmieniało. Ale ja w tym momencie dziękuję wam za uwagę w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o soczystej łapie w górze. No i widzimy się już chyba za tydzień w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.